Odkryj siłę astrologii i tarota, aby pokierować swoim życiem w dobrą stronę. Prognozy astrologiczne pozwolą Ci spojrzeć w przyszłość z większym optymizmem i przygotować się na nadchodzące wydarzenia. Subskrybuj AstroTarotPrime i zacznij tworzyć swoją lepszą przyszłość już dziś.
Witajcie, tu Anna, AstroTarotPrime. Witam serdecznie. Dzisiaj mamy, no jeszcze nie mamy, jedenastego mamy pełnię w Strzelcu, jedenastego czerwca, ale dzisiaj na początek, dzisiaj na początek tylko energia główna. Wszystko, jeżeli chodzi o wszystkie znaki zodiaku, wszystko będzie jutro. Natomiast dzisiaj mamy energię główną, więc nie ma czasówki, jest tylko i wyłącznie informacja na temat tego, czego dotyczy ta pełnia, dlaczego ona też jest ważna i w jaki sposób możemy tutaj ją wykorzystać. Natomiast tak jak powiedziałam, jutro będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Myślę, że to jest dobre takie wyczucie, żeby właśnie wrzucać energię tego, co się będzie dla, działo dla poszczególnych znaków zodiaku na pełnię bądź na nowie księżyca właśnie dwadzieścia cztery godziny przed, bo tak naprawdę energia pełni dotyczy właśnie, czy nowiu dotyczy tylko tego dnia, natomiast to, co się dzieje około tego dnia, możemy sobie oczywiście rozkładać. Niemniej jednak myślę, że dwadzieścia cztery godziny przed danym wydarzeniem, jeżeli chodzi o pełnię i nów, to jest najlepszy czas, dlatego że wszystko wtedy wchodzi nam tak na bieżąco. Zatem dzisiaj tylko energia ogólna, natomiast jutro, tak jak wspomniałam, wszystkie znaki. Przy tej okazji, zanim rozpocznę, serdecznie, przepięknie, bardzo dziękuję za cudowne komentarze, na wszystkie odpowiem. Naprawdę piękne odpowiedzi, pięknie pracujecie. Wszędzie pojawiły się informacje na temat, gdzie macie Jowisza, z jakimi aspektami, w których domach. No naprawdę, słuchajcie, jestem zachwycona waszą po prostu skrupulatnością, dokładnością, znajomością waszych kosmogramów. Ktoś napisał właśnie przepiękny komentarz, że wiedza astrologiczna powinna być przekazywana w szkołach podstawowych. Naprawdę, to jest po prostu komplement dnia. Naprawdę, bardzo dziękuję za to. Będę miała to w pamięci na pewno przy jakichś specjalnych prezentach dla stałych subskrybentów. Także naprawdę bardzo serdecznie dziękuję tutaj za ten komentarz, <laughs> że astrologia właśnie powinna być przekazywana w szkole podstawowej, żeby uczyć się po prostu swojego życia od samego początku, w momencie, kiedy mamy wiedzę i rozwijać się duchowo. No cudownie, cudowny komentarz, naprawdę. Bardzo serdecznie dziękuję. Również bardzo serdecznie dziękuję za subskrypcję. Naprawdę subskrybujcie mój kanał, bardzo proszę, bo naprawdę to daje mocniejsze zasięgi. Po prostu więcej wtedy YouTube wrzuca um, zaproszenie do odkrywania właśnie mojego kanału. Wrzuca zaproszenie bądź poleca właśnie mój kanał, między innymi pośród no, tych już stałych takich rasowych astrologów i ezoteryków, którzy po prostu mają swoje już naprawdę mocne pozycje. Ja dopiero zaczynam, raczkuję, ale wierzę w to po prostu, że no, zasięgi będą coraz większe. Także jeszcze raz wielkie, naprawdę namaste, wielkie dziękuję za to, że jesteście, że wspieracie ten kanał, bo dzięki Wam tak naprawdę ja tutaj mogę po prostu funkcjonować i w ogóle istnieć. Naprawdę jeszcze raz bardzo dziękuję za te komentarze, dlatego że naprawdę są pozytywnie zaskakujące. Ja naprawdę jestem zaskoczona, że też czuję, no, że te kolejne miesiące no, będę przeznaczać na zastanawianie się nad możliwością dzielenia się z moją wiedzą w szerszym zakresie. Co z tego będzie, zobaczę i ja sama, a na razie znajdujemy się w teraźniejszości, no i przed nami właśnie ta pełnia czerwcowa, zwana też truskawkową, która właśnie następuje jedenastego czerwca o godzinie siódmej czterdzieści cztery rano i właśnie pojawia się w znaku Strzelca, czyli rozsiadamy się wygodnie i zaczynamy. Kiedy Księżyc znajduje się w znaku Strzelca, jego energia jest bardzo optymistyczna i bardzo radosna. Motywuje nas do takiej potrzeby poszukiwania prawdy za wszelką cenę i my jesteśmy gotowi na realizację naszych wizji. Tu nie interesują nas drobne wartości naszych planów, ale widzimy szeroki, szeroki obraz. Tak jakbyśmy patrzyli na obraz na przykład Jana Matejki, Bitwa pod Grunwaldem w muzeum. Patrzymy najpierw na cały obraz, czyli widzimy cały obraz, potem zbliżamy się właśnie do tego obrazu i chcemy popatrzeć na szczegóły. Zatem pełnia w Strzelcu daje nam taką pełną, jasną, nawet bym powiedziała krystaliczną wizję naszych marzeń czy planów, tego co chcemy w przyszłości osiągnąć. Ale uwaga, pełnia to nie jest czas na nowe początki. To, że widzimy perspektywę, To nie znaczy, że natychmiast przystępujemy do jej realizacji. Tu tylko ta nowa wizja jest jak nowa przygoda, którą chcemy sobie zaplanować. Zaspokaja naszą potrzebę emocjonalną. Czujemy się absolutnie fantastycznie, no bo energia do działania jest kluczem tak naprawdę do tej pełni, no a kluczem jest spontaniczność. A ponieważ pełnia jest w bardzo optymistycznym strzelcu, no to też będziemy mieć tendencję do przesady. Niemniej jednak nie będziemy planować z wyprzedzeniem, ale będziemy mieli pełną wolność do improwizacji. Zatem gdy księżyc jest w znaku strzelca, sprzyja aktywnościom wymagającym odwagi, krótkim podróżom, sprzyja nauce, studiowaniem czegoś, również pracą nad jakimś projektem, może graficznym, może dotyczącym wydawania czegoś, na przykład tworzenie nowych postów na social media w jakimś nowym natchnieniu, może nowa reklama, może przynieść też nowe kontakty, które na przykład pomogą nam w uzupełnianiu wiedzy, ale to też jest czas na sport i taką fizyczną aktywność. Pełnia następuje wczesną środą, no i ustawia się w opozycji do Słońca w Bliźniętach, a jak wiemy z astrologii pełnia jest czasem kulminacji, czyli obiecuje wypełnić to, co zaczęliśmy w nowiu. Podczas tej pełni mamy okazję stać się bardziej świadomi tego, czego brakowało, bądź czego wciąż brakuje w naszym życiu. To będzie taki bardzo duchowy czas dla nas. Tutaj wiele będziemy otrzymywać z kosmosu jako odpowiedzi na nasze wątpliwości, więc około pełni mogą towarzyszyć nam bardzo też piękne wydarzenia kulturalne, duchowe. Możemy pójść na koncert, na jakiś festiwal, na jakieś targi, na jakieś imprezy, które bardzo dużo nam też dadzą. Zobaczymy siebie na przykład jako popularne osoby, jako lubiane osoby, jako duchowo rozwinięte podczas na przykład jakichś bardzo ciekawych dialogów. Ta pełnia może dać nam bardzo dużo poczucia własnej wartości tak naprawdę. Ta biegunowość linii bliźnięta-strzelec jest jak taki mentalny wektor, gdzie bliźnięta reprezentują niższy umysł, a strzelec to jest energia wyższego umysłu. Słońce w bliźniętach zachęca nas do logicznego myślenia, podczas gdy księżyc w strzelcu przekonuje nas do uruchomienia intuicji i takiego szerszego spojrzenia na wiele spraw. Strzelec symbolizuje poszukiwanie sensu i idei, które rozszerzają tu i teraz, zaś bliźnięta czują się komfortowo w swoim bezpośrednim otoczeniu. Kochają przebywać w swoim wybranym towarzystwie i tak naprawdę rzadko lubią dzielić się z tym towarzystwem ze światem. Czasem wygląda to tak, jakby bliźnięta tworzyły no, takie przysłowiowe kliki, takie zamknięte, hermetyczne towarzystwo, które jest tylko dla wybranych. Przypominam, że bliźnięta rządzą domem trzecim, zatem najbliższa rodzina, tylko wybrani przyjaciele, no i najlepiej, żeby to wszystko było w pobliżu. No, trzeci dom to są niewielkie wyprawy po świecie, jakieś bliskie podróże, ale i właśnie też nasi sąsiedzi i najbliższe otoczenie. Zatem bliźnięta tak naprawdę wcale nie lubią przyjmować do swojego grona kogoś, kogo nie znają. Natomiast właśnie księżyc w Strzelcu to jest wielki optymista i bardzo tolerancyjna osoba, jest przeciwnością bliźniąt, która kocha poznawać wszystkie kultury świata. Zatem ta pełnia zachęci nas do wyjścia poza utarte szlaki, pokazując nam jednocześnie, jacy jesteśmy skostniali, siedząc tylko na własnej grzędzie, gdakając od lat z tymi samymi kurami. Strzelec zachęca nas do wyjścia poza ramy wszystkiego, co zawiera ramy tak naprawdę, czyli lunacja oświetla ten konflikt między logiką a intuicją i wiarą. Zatem no, ta pełnia daje nam światło w naszym życiu, które to światło pojawia się no, niczym symboliczne oświecenie. Jednak te nowe uczucia i objawienia są bardzo emocjonalne, ponieważ w naszej świadomości wybucha poczucie emocji, które przynosi strzelec. Czas wyrazić siebie i wypuścić rzeczy z tych naszych pozamykanych systemów. Dokładnie ta faza Księżyca występuje na dwudziestym stopniu i trzydziestej dziewiątej minucie znaku Strzelca w opozycji do Słońca na tym samym stopniu Bliźniąt, wpływając zatem najsilniej na osoby z planetami osobistymi i ważnymi punktami w kosmogramie natalnym, plasującymi się między siedemnastym a dwudziestym piątym stopniem znaków zmiennych, czyli Bliźnięta, Panna, Strzelec i Ryby. Ta pełnia zatem przede wszystkim dotyczy komunikacji, nastawienia do siebie, nastawienia do świata, do otaczających nas osób, ale i też jest to czas na przeżycie jakiejś przygody. Możemy czuć, że już od jakiegoś czasu coś się w nas burzy bądź buduje, coś rośnie, coś wzrasta. I właśnie teraz ta pełnia daje nam energię z kosmosu, abyśmy mieli siłę do wypuszczenia jej, do uzdrowienia, do zerwania owocu tego, Z czego ten owoc wyrósł, co ostatnio żeśmy wyprodukowali. Zwłaszcza to, co się działo podczas ostatniego nowiu, teraz będzie odpowiedzią na nasze działania. I z kolei w kolejnych dwóch tygodniach odkryjemy, co to dla nas będzie oznaczało. Na razie nie możemy tylko biernie przyglądać się naszym uczuciom, musimy je wyrazić. Cokolwiek to będzie, będzie na jakimś magicznym uniesieniu, na duchowym polocie, związanym przede wszystkim z wyższym celem. I jest tu wiadomość, że skoro pełnia następuje w zmiennym znaku i w energii ognia, to znaczy, że nastąpi jakaś zmiana w komunikacji ze światem, w działaniach, coś do nas dotrze. To jak jakieś duchowe oświecenie. Ktoś może na przykład zdać sobie sprawę, że no, ten wymarzony wyjazd na wakacje w dalekie kraje będzie jednak okupiony w przyszłości dużymi nakładami, aby ten wyjazd się zwrócił. Pełnia to zawsze opozycja, a że Słońce stoi naprzeciw, również w podwójnym znaku i są to bliźnięta, więc nasz umysł będzie mocno kalkulował i zastanawiał się nad logicznym podejściem do tego wyjazdu. Może się tak skończyć, że zdecydujemy się na zmianę planów właśnie związanymi no, z powodu wyższych celów, które właśnie okażą się ważniejsze, czyli ta wspomniana perspektywa tego, co nazwałam przykładem właśnie oglądania obrazu Jana Matejki Bitwa pod Grunwaldem, gdzie właśnie patrząc na obraz z daleka, no nie widzimy tych szczegółów, widzimy tylko bitwę. Dopiero jak się zbliżymy do obrazu, czyli właśnie ta energia myślących intensywnie, logicznie bliźniąt, zauważamy, co tak naprawdę ten obraz nam pokazuje i widzimy szczegóły. Zatem to też jest no, rozwój duchowy, mimo że dotyczy tak prozaicznej sprawy, na przykład jak planowanie wakacji. Jednak zobaczymy, że koszta spełnionego marzenia mogą przekroczyć nasze możliwości w późniejszym czasie. Lunacja zatem oświetla nasz konflikt między logiką a intuicją bądź wiarą. Pełnia pojawia się zatem tutaj właśnie po to, żeby coś nam oświetlić. Jak to się mówi, w czasie pełni się spełni. Jak chcemy coś zakończyć, to pełnia zawsze jest idealnym czasem właśnie na zakończania.
Cokolwiek to będzie, w Strzelcu pełnia daje bardzo duchowe i mocne oświecenie. To też jest umiejętność zrozumienia danej sytuacji na bardzo pogodnym poziomie. Potrafimy tak mocno zobaczyć przyszłość, że wolimy teraz zrezygnować z czegoś, może nawet kogoś, niż potem męczyć się podwójnie, potrójnie czy nawet stukrotnie. Czasem też może być tak, że wreszcie poczujemy odwagę na to, żeby wyrazić swoje emocje i uczucia, bo one po prostu są jak buzujący ogień. No przecież strzelec to jest energia żywiołu ognia. Tu może nadejść czas, aby wreszcie bardzo konkretnie, ale na jakimś takim wysokim poziomie wyrazić siebie i właśnie wypuścić te wszystkie sprawy z naszych pozamykanych systemów. Ważne jest, aby pamiętać, że zaniedbanie któregokolwiek z końców tej osi, czyli tej energii pomiędzy znakiem bliźniąt a znakiem strzelca, z pewnością to zaniedbanie się na nas zemści. Tu bardzo ważne jest konkretne podejście do działania i podjęcie zadania tu i teraz. To jest tak, jak podejmuje się decyzję. Decyzję podejmujemy natychmiast, nie zwlekamy, nie odkładamy na później, albo w tą, albo w tamtą. Jednak ta pełnia zaprasza nas do znalezienia równowagi między naszymi energiami wyboru i prowadzi nas do harmonii, tak naprawdę. Po pełni zobaczymy, jak dobrze zrobiliśmy, że zdecydowaliśmy się na jakikolwiek ruch, czyli że decyzja została podjęta. Popatrzmy na aspekty, jakie ta pełnia tworzy dla nas. Przede wszystkim pięknie ustawia się nam trygon Księżyca z Marsem, a to oznacza, że energia Marsa nam sprzyja w popychaniu spraw do przodu. Jeśli włożymy wysiłek w nasze działania, to otrzymamy rezultaty. Mars w Lwie bardzo pomaga, bo wpływa na energię i motywację. Wzrasta nam energia, witalność i zanika ta nieśmiałość, która powoduje, że wstydziliśmy się swoich prawdziwych emocji. Tu mamy uczucie, że sprostamy wyzwaniom. Tu można się pogodzić, zmienić coś w domu, przekonać kogoś na przykład do naszych planów. Również Merkury podczas pełni tworzy sekstyl do Wenus, zatem rozmowy będą bardzo ciepłe i przyjemne. Komunikacja będzie prowadzona z klasą, gdzie chętniej pójdziemy na kompromis, będziemy negocjować i prosić o wyjaśnianie spraw. Przede wszystkim ten wpływ daje nam taką siłę do analizy naszych uczuć.
Sprzyja zatem dyplomacji, podkreśla nasz urok, podnosi nasze wibracje, co przyciąga i partnerów romantycznych, ale i też osoby chcą przebywać w naszym towarzystwie, zapraszają nas, chcą znów nas widzieć. Zatem bardzo dobry czas na negocjacje biznesowe, sprzyja nauce, wspólnym przedsięwzięciom, szukaniu też partnerów do biznesu. Bardzo to jest dobry czas na spotkania, zwłaszcza też w sektorze zagranicznym, bo Strzelec to jest dom dziewiąty, a tam właśnie rządzi Jowisz, który z kolei wszedł niedawno do Raka. Zatem nasi rozmówcy będą bardzo otwarci na nas, ale i też rzeczowo, jednak z ciepłem i otwartością pokażą naszą obecną sytuację. Zatem ta pełnia zaprasza nas do poszerzania swoich horyzontów. To niebiańskie wydarzenie wzywa nas do przyjęcia właśnie takiego dzikiego zewu przygody. Pod tym rozpływającym się właśnie światłem księżyca przypomina nam to wszystko o znaczeniu właśnie poszukiwania prawdy i mądrości w swoim życiu. Pozwólmy, aby dualizm, który reprezentuje tak naprawdę oba światła, czyli słońce w Bliźniętach, podwójny znak i księżyc w Strzelcu, też podwójny znak, oświetla nasze precyzyjnie skrojone cele, ale pozostańmy otwarci na nieoczekiwane niespodzianki, które naprawdę mogą się pojawić i będą, bar- i będą bardzo miłe. To będzie czas, aby odrzucić właśnie ograniczenia i na nowo zdefiniować, co i czym tak naprawdę jest dla nas wolność. To poczucie wolności będzie rozpalone jak właśnie płomień na Olimpie, który będzie nas pchał w stronę naszego autentycznego ja. Ta pełnia, promieniując właśnie bezpośrednio na nasze też cienie, które będą bardzo mocno oświetlone tym szczerym promieniem tego księżyca, będą miały za zadanie prześwietlić nasze wątpliwości jako konfrontacja z tym, co nas blokuje, żeby ruszyć naprzód. Zatem pełnia księżyca w Strzelcu, ta pełnia, no to nie byle jakie widowisko, to jest wezwanie do jasności i intencjonalności. Czyli powstają pytania, jakie przekonania musisz uwolnić, aby wkroczyć w swoją moc? Jakich prawd unikałeś dotychczas? Czyli wykorzystajmy czas tej pełni, aby odważnie wyrazić swoją wizję przyszłości, wiedząc, że podróż przed nami jest tak samo ważna, jak nasz sam cel. Natomiast tutaj na koniec tej energii ogólnej Trochę też informacji, jeżeli chodzi o magiczną stronę tej pełni. Jak wiele być może z Was już wie, ta pełnia księżyca w znaku Strzelca, ta czerwcowa pełnia, nazywana jest również pełnią truskawkową. A to dlatego jest tak nazywana, bo czerwiec jest po pierwsze połową nowego roku, więc przynosi owoce naszej całej dotychczasowej pracy, czyli ten czas, kiedy możemy zbierać truskawki. Tu natura daje swoje słodycze, właśnie płynące z jej osobowości. Ta pełnia też daje okazję do tego, jak uczyć się czerpać właśnie naukę z tych owoców, które z kolei dają nam bogate i wspaniałe nagrody za wszystkie zmagania, które towarzyszą nam od początku roku. Zatem ta pełnia zachęca nas do szukania słodyczy w czasach kłopotów, traktowania problemów jako darów do nauki oraz pozwalania, aby nasze okazje wciąż się rozwijały. Czyli reasumując w wielkim takim skrócie, ta pełnia jest energią wyrażania emocji, czyli daje możliwości uwolnienia przestarzałych przekonań i wkraczamy w ten sposób w naszą władzę nad tym, co my chcemy osiągać i co chcemy odblokować. Czyli naszym celem jest znalezienie jasności i decydowanie między faktem, czyli bliźnięta, a fikcją, czyli strzelec. No, strzelec jest wizjonerem, więc na razie on widzi coś z daleka, co nie jest jeszcze rzeczywiste. Natomiast bliźnięta bardzo logicznie podchodzą właśnie do kreowania tej wizji. Ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, że wszechświat dostosowuje się, aby pomóc nam uwolnić się od ograniczeń rutyny, więc naprawdę wykorzystajmy ten moment, aby odważnie wyrazić swoją wizję przyszłości, wiedząc, że nasza podróż jest przed nami i przede wszystkim daje możliwość do wejścia w swoją autentyczną siłę i daje możliwość, żeby tą siłę odblokować. Kochani, niech moc będzie z Wami. Energia dla wszystkich znaków zodiaku na pełnię księżyca w dniu jutrzejszym. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Ściskam mocno. Anna.
Odkryj siłę astrologii i tarota, aby pokierować swoim życiem w dobrą stronę. Prognozy astrologiczne pozwolą Ci spojrzeć w przyszłość z większym optymizmem i przygotować się na nadchodzące wydarzenia. Subskrybuj AstroTarotPrime i zacznij tworzyć swoją lepszą przyszłość już dziś.